Żyjący w VIII wieku święty Jan z Damaszku w czwartej księdze swojego dzieła pod tytułem Przedstawienie prawowiernej wiary mówi o tym, jakie były okoliczności Bożego Narodzenia. I nawiązując do biblijnej zapowiedzi proroka Izajasza o tym, że oto Panna pocznie i porodzi syna i nada mu imię Emanuel, co oznacza Bóg z nami. Święty Jan z Damaszku stwierdza, iż z powodu tej biblijnej zapowiedzi narodzin Mesjasza wróg rodzaju ludzkiego, czyli diabeł, pilnie przyglądał się dziewicom, ale został oszukany w swojej przebiegłości, bowiem dziewica Maryja została dana przez kapłanów w małżeństwo świętemu Józefowi, a to małżeństwo było zarazem i dla ochrony dziewicy Maryi, jak i dla zwiedzenia diabła, który pilnie, jak było wspomniane, przyglądał się dziewicom. Zapewne dlatego, aby gdyby udało się diabłu rozpoznać matkę przyszłego Mesjasza, to chciałby ją zaatakować, by nie dopuścić do narodzenia się samego Mesjasza, Zbawiciela ludzkości. Niemniej, kiedy nadeszła pełnia czasów, posłaniec Boży, Archanioł Gabriel, został wysłany do Maryi z dobrą nowiną poczęcia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. I w ten sposób Maryja Panna poczęła Syna Bożego, hipostatyczną moc Boga Ojca, ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, czyli nie z fizycznego połączenia i nasienia, lecz przez dobrą radość Boga Ojca i współpracę Ducha Świętego. Maryja posługiwała dla Boga Stwórcy w tym, że Jezus został utworzony, dla kształtującego Ducha Świętego w tym, że Jezus został ukształtowany, i dla Syna Bożego i Boga w tym, że został On przyobleczony ciałem i stał się człowiekiem z jej przeczystego i niepokalanego ciała i krwi, zadośćuczyniwszy długowi pierwszej matki Ewy. Bowiem jak tamta została uformowana z Adama bez fizycznego połączenia, czyli że została utworzona z żebra Adama, tak również Maryja wydała na świat nowego Adama, Jezusa, który został wydany w zgodzie z prawami porodu i ponad naturą płodzenia.
Ponieważ Jezus był narodzony z niewiasty, jego narodziny były w zgodności z prawami porodu. Że jednak nie miał on ziemskiego ojca, jego narodziny były również ponad naturą płodzenia. I że był to zwykły czas ciążowy 9 miesięcy, narodziny Jezusa były w zgodności z prawami porodu. Ale że sam poród był bezbolesny, było to ponad prawami płodzenia, ponieważ jako iż przyjemności cielesne nie poprzedzały porodu, ból nie towarzyszył samemu porodowi, wedle proroka Izajasza, który mówi: zanim odczuła skurcze porodu, powiła dziecię. Zanim nadeszły jej bóle, urodziła chłopca. Kto słyszał coś podobnego? Syn Boży wcielony został zatem narodzony z Maryi i to nie jako człowiek zainspirowany po Bożemu, ale jako Bóg wcielony. I to nie jako prorok obdarzony mocą, ale przez obecność namaszczonego w pełnym wymiarze, tak iż namaściciel stał się człowiekiem i namaszczonym Bogiem, nie poprzez zmianę natury, ale przez połączenie w istnieniu. Ponieważ namaściciel i namaszczony stali się jednym i tym samym. Namaszczonym w pełności Bogiem samym jako człowiekiem. Maryja jest zatem Matką Bożą, ponieważ zrodziła Boga wcielonego. Ona bowiem, która spełniła rolę służebnicy Stwórcy i Matki, jest w rzeczywistości w całej dokładności i prawdzie Bożą Matką i Panią i Królową nad wszystkimi stworzonymi rzeczami.